Construction Net-Fair prezentuje innowacyjny serwis dla branży budowlanej. Przedstawię ideę i schemat funkcjonowania Twojej aplikacji podpiętej pod portal CNF. Produkt jest ogniwem łączącym wszystkich interesariuszy, dla których stworzyliśmy aplikacje dedykowane ich potrzebom. Serwis prezentuje karty Twoich produktów. Zawiera ofertę handlową, wykorzystuje zawężarkę, schowek i komunikator. Posiada mapę Google z Twoimi punktami dystrybucyjnymi i galerię produktów ze szczegółowym opisem. Twój innowacyjny klucz do biznesu skupia zaprzyjaźnioną hurtownię, klienta, producenta, usługodawcę, Construction Net-Fair. W prosty sposób pobierasz dane z własnych, wewnętrznych systemów księgowych typu Optima, Symfonia i innych. Tworzysz własny kalendarz z możliwością przydzielania i udostępniania pracownikom zadań służbowych z jednoczesnym wglądem w proces ich realizacji. W dowolnym momencie możesz uzyskać raporty, Twoje zadania i sprawy prywatne wkomponowane w grafik pozostaną dyskretne i widoczne wyłącznie dla Ciebie. W automatyczny sposób powstaje zapis relacji z otoczeniem. Każdy kontakt z interesariuszem zostaje zapisany i uporządkowany dla wygody Twojej i Twoich pracowników. Zakładasz własne konto centralne i podpinasz kolejno subkonta pracowników, przydzielając im uprawnienia według własnego uznania. Możesz teraz zarządzać firmą z dowolnego miejsca i w dowolnym czasie. Mając już własną aplikację podpiętą pod portal CNF, pobierasz karty produktów, którymi handlujesz. Wystawiasz swoją aktualną ofertę z cenami i dostępnością towaru na stronie www zintegrowanej z Twoją aplikacją. Tak przygotowaną ofertę dorzucasz do targowiska, przyciągając w ten sposób nowych klientów. Korzystając z magazyniera CNF, możesz teraz sprawnie obsługiwać klientów, oferując im dodatkowo profesjonalne doradztwo techniczne. Masz też możliwość wystawienia na targowisku wybranych, atrakcyjnych produktów, aby przyciągnąć nowych klientów. Jeśli podłączysz ich pod aplikację, staną się Twoimi stałymi odbiorcami. Oddając do dyspozycji swoim klientom tak proste i użyteczne narzędzie jak kosztorysant, wprowadzasz tryb samoobsługi oszczędzający Wasz czas. Zyskując ich zadowolenie, budujesz partnerstwo w biznesie. Tak prowadzone interesy to czysta przyjemność.
Jeśli połączysz się z producentem, uzyskasz wymianę informacji, określisz dane i udostępnisz je przedstawicielom. Automatyczne dotowarowania zagwarantują kompletowanie Twojego stanu magazynowego. Możesz też korzystać z pełnej oferty udostępnionej przez przedstawiciela i dokonywać zamówień dla swoich klientów. Z aplikacjami znajomych z branży możesz połączyć się w sposób zautomatyzowany i uzupełniając dzięki temu własną ofertę, stać się rzetelnym i kompleksowym dostawcą dla swoich klientów. Construction Net-Fair. Zatem przejdźmy do przyjemnych interesów.